Cześć, witam Was serdecznie i pozdrawiam z Karkonoszy, ze ścieżki nad Reglami. Znajduję się na mm, odcinku między rozdrożem pod Śmielcem a rozdrożem pod Wielkim Szyszakiem i podziwiam piękny widok śnieżnych kotłów. Ten budynek to y, radiowo-telewizyjne centrum nadawcze, czy też radiowo-telewizyjny ośrodek nadawczy na śnieżnych kotłach. No i tutaj śnieżne kotły. Tutaj w samym centrum kadru schronisko na Szrenicy. Tutaj cała Szrenica. A tutaj Szklarska Poręba. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na wycieczki, do zobaczenia na turystycznych szlakach Karkonoszy. Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei Jelenia Góra.